Uważaj, bo Oli ci pomoże.
I remember the day you fell.
33 nie ma. 29. O, moja data urodzin.
Słuchaj, ja się przestraszyłam, że szczur wleciał, nie pies, pies.
Od chrzestnej, na urodziny czy na święta, z niczego, życie jest tylko jedno. W kolejnym vlogmasie, słuchajcie, odzywam się teraz, bo mam teraz chwilę przerwy. Będę tarł ser. Przyszedłem przed chwilą do domu. Znaczy już trochę, no już dawno minęło. No i przyszedłem do domu. Szybko wam opowiem. I bo ja robię pizzę ogólnie, no i zapomniałem drożdży kupić. Kurde, jakbym wiedział, to bym od razu kupił, jak już byłem na dworze. No i przyszedłem, musiałem się jeszcze raz iść do sklepu po drożdży, to poszedłem po drożdże, teraz robiłem ciasto, ciasto już rośnie na pizzę, składniki sobie przygotowałem, teraz będę tarł ser, stół przygotowałem, zaraz wam pokażę, jak stół wygląda. No i później, no i co, teraz wam pokażę, jak tak stół wygląda mniej więcej. No i później już, jak będę już ubrany w koszuli, wiecie, o co chodzi. No i wtedy już wam nagram, żeby wszystko, jak będzie już wszystko gotowe i tak dalej, i tak dalej.
When I close my eyes, I see your face. A memory that doesn't fade away.
Już jestem ogarnięty, już jestem wykąpany i w ogóle, już wszystko jest przygotowane, tylko będę musiał pizzę, wiecie, składniki wrzucić i do piekara, <clears throat> do piekarnika. No i jeszcze zapomniałem, że ja muszę balony nadmuchać. Specjalnie czekałem do tego dnia, żeby nadmuchać balony. Więc muszę je nadmuchać, bo chciałem, żeby one były wszędzie. O Jezu, coś mam buzi. O Jezu, fu, jakie włos. No i szybko dmucham, robię. No i już... A, i siostra druga dzwoniła, że będzie 15 po, ale wcześniej siostra jedna mówiła, że będzie też po 18. To dla mnie dobrze, bo się ze wszystkim wyrobię, także dobra. Dmucham balony, nie zdążyłem balonu nadmuchać. Chciałem taki fajny efekt, żeby był, wiecie, balony na podłodze. A nie wiem, czy mi się to uda nadmuchać.
Dobra, dmucham szybko i wam pokażę później wszystko. O kurde. Jeszcze. I część balonów nadmuchanych i jedziemy z balonami dalej. Jedziemy.
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere. I'm not looking for trouble.
Była akcja. <laughs>
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, Niech
Mama, śpiewaj! żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
A kto?
Arturo!
Dobra, czekaj, życzenie.
Pomyśl życzenie.
Uważaj, bo Oli ci pomoże zaraz.
Czekaj, czekaj, muszę się skupić.
Modli się, modli się.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Modli się, modli się.
Okej, już, dobra. Dmuchasz?
I remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. He asked me to come back.
Ej, nagrała? O Jezu, dobra, to się posprząta. Ej, dobra.
Trzeba delikatnie, a nie długo, kurwa.
Dobra, to się posprząta.
No, ja pierdziule.
Zjedz sobie, Oli, kulkę.
To wezmę odkurzacza, wiesz? Dobra, idę po noża. Czekaj.
Nie rzuc.
Chociaż śmiesznie będzie we vlogu, już się nie mogę doczekać.
Ja już widziałam, że on tak mocno chuchnął, ja widziałam.
Specjalnie tak zrobiłem.
Tego beza.
Nie, Oliwierku?
Ram, sam, sam.
I remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. You asked me to come back, you were not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago.
Jestem po rodzinach, goście poszli. Już wam powiem, co dostałem. Od jednej siostry dostałem pieniążki. Dostałem od mamy. O, w torbie zapakowanym. Ciekawostka. Dostałem taką kurtkę. Nie wiem, czy widać taką kurtkę. Ona jest... Wiecie, ona nie jest taka zimowa, ona jest taka przejściówka, taka na wiosnę, jesień mi się wydaje. Z hajem. Widać, z hajemu, bardzo fajna. Dobra, i dostałem jeszcze dwie koperty, zobaczymy. Ta biała jest od koleżanki. Bardzo dziękuję jeszcze raz za prezent, mega, dziękuję bardzo. Ja zawsze otwieram, to dla mnie wrażenie robi kartka, nie? 100 lat w dniu urodzin. Wszystkiego najlepszego. Patrzcie, jaka ładna kartka. Widać? Widać. Tak się mieni, super. No to może przeczytam życzenia. W dniu twoich urodzin życzę ci być... Jeszcze raz. W dniu twoich urodzin życzę ci, by ci nigdy nie brakowało uśmiechu na twarzy. Nigdy mi nie brakuje.
No.
Ciągle się śmieję co chwilę. Pieniędzy w portfelu, przyjaciół wokoło, kobiety u boku, paliwa w baku, dobrego zdrowia, szczęścia w życiu, przyjemności. I tego, co najbardziej lubisz. No to zdrówko. 100 lat. Archie.
Słuchaj, ja się przestraszyłam, że szczur wleciał, nie pies, pies.
Kolejną prezent. Ta koperta jest od młodszej. O, też jest bardzo ładna kartka. Zawsze, ja jak zawsze dostaję na urodziny czy na święta dostawałem, bo no się dostaje, tak? Kartki na święta czy tam na jakieś różne okazje, to ja zawsze je zbieram i trzymam je wszystkie tak jakby w kartonie. Muszę sobie kupić fajny karton i sobie właśnie tam zbierać. Wszystkie mam kartki, które dostałem na przykład od chrzestnej, na urodziny czy na święta. Te wszystkie kartki są właśnie w pudełku i na pamiątkę i fajnie sobie kiedyś to otworzyć.
I sobie wspomnieć. Życie jest za krótkie, by cały czas grzecznie się zachowywać. O! To jest właśnie do mnie, bo ja... Każdy mówi, że jestem niegrzeczny. Uwaga, czytam. O Jezu, ile życie. I pieniążki. Oczywiście w tych kopertach pieniążki są, tak? Wiadomo. Uwaga, czytam najpierw te może z kartki. Łam zasady, spełniaj marzenia. Żyj tak, jak pragniesz. Jeszcze raz. Łam zasady, spełniaj marzenia. Żyj tak, jak pragniesz. Dawaj z siebie wszystko. Popełniaj błędy. Z czegoś musisz wyciągać wnioski na przyszłość. Wymagaj od siebie, nawet gdy inni od ciebie nie wymagają. Nie przejmuj się opinią innych, masz w sobie więcej siły niż myślisz. Nie żałuj niczego, życie jest tylko jedno. Ładne życzenia, no. Nie, <laughs> zaraz się tutaj popłaczę, nie. Serio, naprawdę. Ładne takie, te słowa takie właśnie, takie pasujące do mnie, no. Znaczy, nie wiem, czy to dobrze brzmi, ale naprawdę bardzo ładne, bardzo ładne słowa. I czytam tutaj od siostry życzenia. Wszystkiego najlepszego, a dużo zdrowia i spełnienia najskrytszych marzeń. Życzy rodzinka. Mam od Mikołaja książkę, jeżeli mnie obserwujecie może na Instagramie czy na Facebooku, tam dodawałem zdjęcia i na relacje. Książka Karol Blowek Gązwa. Zostań youtuberem, czyli jak robić wideo, które pokocha internet. I powiem wam, że i wiecie, generalnie to szybko wam powiem tak, coś śmiesznego. Prezent, jak ja dostaję prezent, książkę, nie? Nie wiem, na jakąś okazję, no to to jest nieudany prezent, bo ja nie lubię czytać. Ale dostałem w tym roku książkę właśnie Zostań youtuberem. I przeczytałem właśnie, bo byłem bardzo ciekawy tej książki. Oczywiście nie znam tego gościa, weszłem dopiero jak dostałem książkę i tam sobie popatrzyłem trochę filmów.
I przeczytałem tak, tu jest strona pierwsza i tak przeczytałem to, przeczytałem pierwszą, drugą stronę, kolejną, no dużo nie było, następną, zaraz wam powiem, to przeczytałem, to przeczytałem, to przeczytałem, to przeczytałem, to przeczytałem, to przeczytałem, to przeczytałem i właśnie jestem na tym i będę czytał dalej. Powiem wam, że zaciekawiła mnie ta książka i jestem właśnie ciekaw. No jestem ciekawy, co dalej będzie w tej książce. Bardzo mnie zaciekawiła. Uważam, że dla mnie, co po prostu, co lubię robić, czym się zajmuję, czyli vlogami i YouTube'em, to wolny czas swój, no to czytam właśnie tą książkę, się zabieram. To jest dopiero początek, bo dopiero co dostałem. I będę czytał właśnie dalej. Naprawdę, no. Jestem ciekawy w tej książki. Może kogoś to nie interesować, ale mnie interesuje, tylko właśnie chciałem wam powiedzieć, że jestem bardzo ciekawy tej książki, jestem zainteresowany, także bardzo dziękuję Mikołajowi za tą książkę, bo sobie przeczytam. Najbardziej mi śmieszy taki cytat, zaraz wam powiem, co już przeczytałem i tam piszę, już wam powiem. Muszę go znaleźć. O Jezu, jak ja się z tego śmiałem. O, i tutaj przeczytałem tylko tak mało kartek, co wam pokazałem i tam chyba już było to napisane z 3-4 razy. Cytat. Już wam mówię. Z tego nie będzie żadnych pieniędzy. Jezu, jak ja się z tego śmiałem. O Jezu. No. To się śmiałem z tego. Bzdura. No, także mega się cieszę i co, na razie ja i wam nie polecam tej książki, bo nie przeczytałem całej, ale jak przeczytam, to we vlogu, a praktycznie we vlogu chyba, albo na Insta Story, ale nie, raczej we vlogu, bo vlogi nagrywam. Ja tak, wiecie, relacji tak mało dodaję, ale to was nie obchodzi, no to już gadam głupoty, pewnie to wam was nie interesuje. Po prostu chciałem tylko powiedzieć szybko, że po prostu mało nagrywam Instastory, bo po prostu tak... No nie wiem co mówić, wiecie o co chodzi. Ja jeszcze tam nie mam jakiś tam, wiecie, tyle widzów, żeby tam coś mówić cały czas i nagrywać. Oczywiście jakby było, jak będzie więcej, no to wiadomo, że to wszystko inaczej to się zmieni, ale na razie to tylko tam dodam jakieś swoje zdjęcie, czy tam coś tam, że no jakoś tak wiecie o co chodzi. No i też tak muszę, no czas, tak, no bo to do roboty, do zrobienia.
No. Widzicie, nawet nie mogę tak dużo informacji powiedzieć, no bo nie mam dużo widzów, tak, na przykład i po prostu, no czemu mam mówić jakieś rzeczy, tak, jakieś swoje, na przykład, no trochę tak jakby niby prywatne, tak, tak, nie ma tych widzów tak dużo po prostu, nie, wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, dobra, już nie zanudzam, nie wiem, o co chodzi, nie? No bo daję tylko przykład, że jak ktoś ma na przykład dużo obserwujących, tak, na przykład, że ma, nie wiem, znaczy nawet wyświetlenia, tak, na przykład, że 1000, 2000 wyświetleń, że tam, nie wiem, że tam 900 tysięcy wyświetleń, no to, albo subskrybentów, tak, no to jak się ma więcej, no to wiadomo, że no się mówi do kogoś, tak, no ja mam tam mniej, wiadomo, ja mam, z tego się śmieję, no, ale mówię, jak będzie więcej, to oczywiście będę więcej, to wszystko się zmieni i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli odcinek wam się podobał, Jezu, jak ja dawno nie kończyłem vloga. Po prostu, no tak się składało, tak wszystko to, że po prostu nie miałem, żeby tego powiedzieć. Ale teraz jest czas, teraz jest ten moment. Także jeżeli wam się podobał vlogmas, także... O Jezu, także. Jeżeli wam się podobał vlogmas, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi ogromnie miło. Tak. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu. A w ogóle vlogmasy? Jezu, ja nie wiem. Słuchajcie, jeszcze mi napiszcie w komentarzu, jak wiecie, albo nie wiecie, nie wiem. Czy vlogmasy to się nagrywa tylko do 24? Czy tam do 26? Czy normalnie do 31? Bo nie wiem jak to zakończyć, jak, nie wiem, czy cały grudzień się ten, nie wiem, jak coś to piszcie w komentarzu, ja oczywiście zaraz sobie ogarnę to. No i żegnam się z wami i do kolejnego vloga, vlogmasa. Siema, cześć. Mamy kolejnego dnia, właśnie byłem na zakupkach rano i sobie zrobiłem prezent urodzinowy, kupiłem sobie Maxi Kiss Party za 10 zł. A, mówię, a dobra, zajdę sobie, zobaczę, czy coś wygram, dobra. I będziemy zdrapywać, dobra, czytamy, o co w tym chodzi. Drap całe pole gry. Jeżeli jakikolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, czyli tutaj są wygrywające liczby i tutaj, wygrałeś przypisaną do niej kwotę, znajdź pieniądze i wygraj 40 zł, wygrane sumują się. No to o to w tym chodzi. Dobra, zdrapujemy. W ogóle będę drapywać 1 euro, a to dlatego, że Byłem pewnego dnia w galerii z siostrą i moja siostra mówi, dobra, masz 2 złote, nie? Ja mówię, przecież to jest euro, nie 2 złote. Ona mówi, no co ty gadasz, nie? I zdziwiona. Ja mówię, no to patrz, to jest euro, nie? Ona mówi, o kurde, to czemu ona mi takie wydała? A ja po prostu wytłumaczyłem siostrze, że po prostu jak kasjerka ci wydawała, to ona myślała, że to jest 2 złote, ktoś jej też dał pewnie. No bo to tak wygląda jak 2 złote, nie? Bo my też mamy takie żółte dookoła i dwójka jest napisana na środku. No ale dobra, to nieważne, tylko tak z ciekawości, jakby ktoś tego. Dobra. <clears throat> To może najpierw zdrapujemy. Nie wiem, czy zacząć od wygrywających, czy twoje liczby. Ale chyba sobie zacznę od moich liczb. Ja zawsze tak zaczynam, więc zdrapuję. Uwaga, jedziemy. Mamy dziewiątkę, dobra. Mamy 22, 16, 31, 30. No i jedziemy. Pierwsza uwaga. 8, było blisko, było blisko. Jedziemy dalej, dobra. 42, no. 11 nie ma. 13 też nie ma. 14, oj, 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 oj. Jedynka też nie ma. 33 nie ma. 29, o, moja data urodzin. No to niestety. 18 też nie ma. 38 nie ma. 19 też nie ma. 17 pyk. 26 pyk. 36 nie ma. 21 też nie ma. 28 też nie ma. 37 nie ma. 34 też nie ma. 24 też nie ma. I ostatnie siódemka. No nic, trudno, nic nie ma. Ale ryzyk fizyk, nie? A myślałem, że chociaż na urodzinki coś się wtrafi, a tu dupa. No niestety. No i dobra. Kończę się z wami. Także... No. Także to wam chciałem dograć.